Trenerze, na wstępie oficjalnie już witamy na biało-czerwonym pokładzie.
Witam serdecznie.
Spora liczba kandydatów, która przystąpiła do ubiegania się o stanowisko coacha Resovii, aż piętnastu. No właśnie, jakie to uczucie wyjść z takiej konfrontacji zwycięsko?
No na pewno jest zadowolenie, e, wiedząc o tym, że grono trenerów chętnych do, do pracy w Resovii było, było spore. E, Myślę, że dobrze to o mnie świadczy, ale oczywiście e, potrzeba pracy, żeby, żeby obronić to, to wszystko. Jestem na to gotowy. Z pełną świadomością przystępuję tutaj do, do pracy, do działania. Cieszę się, że, że, że te opinie, które gdzieś w środowisku sobie zbudowałem i, i, i po spotkaniu z dyrektorem przy rozmowach moja osoba tutaj została zakwalifikowana na, na stanowisko trenera. Bardzo się cieszę, no ale już teraz trzeba się zabrać do pracy.
Jakie aspekty przesądziły o tym, że trener postanowił złożyć swoje C V do Resovii?
Tak naprawdę to e, trochę Resovia mnie wywołała do tablicy, e, aniżeli było to e, odwrotnie. E, natomiast e, no, dla mnie jest to oczywiście e, też awans sportowy. Ostatnio byłem trenerem trzecioligowej Lechii Tomaszów e, Mazowiecki, chociaż też w tym sezonie byłem w sztabie Olimpii Grudziądz drugoligowej, więc e, gdzieś nie po drodze mi było przez ostatnie lata z tą drugą ligą, bo, e, bo przez pryzmat chociażby mojej pracy, przez ten czas pracy w Zawiszy Bydgoszcz, e, dwukrotnie odzywały się do mnie też kluby e, drugoligowe i zawsze coś stawało na, na przeszkodzie, dlatego e, czy, czy awansując z Sokołem Ostróda też nie było mi dane poprowadzić zespołu w drugiej lidze, dlatego dziś zawsze się mijaliśmy. Cieszę się, że, że nadszedł ten czas, że będę mógł jako pierwszy trener sprawdzić się na boiskach drugoligowych.
Z informacji, jakimi dysponujemy, każdy z kandydatów zaproszony był do rozmowy na pięciu płaszczyznach tematycznych. Czy był taki lekki dopływ adrenaliny przed tą rozmową?
Nie, ale to dobrze świadczy o klubie, o dyrektorze, o tym, że, że wybór nie miał być przypadkowy, a miał być dogłębnie przeanalizowany. Mnie to bardzo, bardzo cieszy, to znaczy, że gdzieś jesteśmy spójni w tym, co, co chcemy robić, a to jest dla mnie ważne, żebyśmy tutaj się dogadywali, wtedy łatwiej nam będzie wszystkim pracować.
Kwestia trenerskiej wizji i pomysłu na zespół to na pewno kwestia, która najbardziej interesuje naszych kibiców. Mam pytanie, czy ten draft tego, co będzie działo się w następnych tygodniach, dniach, miesiącach, jest już gdzieś głęboko w głowie, czy on będzie powstawał raczej na bieżąco?
Na pewno od momentu kontaktu e, ta analiza zespołu była. E, cały czas też myślimy o tym, e, jak jeszcze ten zespół e, wzmocnić. E, najważniejsze to jest ten czas, który mamy przed sobą, czyli ten okres przygotowawczy i tutaj myślę, że wystarczająca ilość dni, treningów, sparingów na to, żeby, żeby określić ten zespół, na co, na co będzie nas stać, jak będziemy grać. Nie chciałbym tutaj zdradzać i dzisiaj rzucać jakichś wariantów taktycznych czy, czy jakichś założeń. Na pewno też chcę poznać zespół, porozmawiać z zawodnikami, no bo to też ich zdanie będzie w tym wszystkim ważne, jak się czują najlepiej, w jakim systemie, na jakich pozycjach. Ja oczywiście mam swój pomysł na to, ale, ale ja też działam zawsze w porozumieniu z drużyną i, i chciałbym, żeby też ich głos był w tym ważny, dlatego, e, dlatego dobry okres dla nas, bo, bo te dwa miesiące to jest wystarczający czas na to, żebyśmy zbudowali tutaj e, dobrą organizację gry i żeby każdy czuł się komfortowo.
Pięć punktów do strefy barażowej, pięć do tej strefy, o której mówić raczej nie chcemy. Jak trener odbiera tę zastaną sytuację?
Na pewno pozycja wyjściowa jest, jest, jest dobra. Oczywiście może gdzieś tam założenia przedsezonowe, każdy liczył pewnie na większą liczbę punktów, natomiast ja jestem optymistą, bo zawsze patrzę do góry. Dla mnie ta szklanka zawsze jest do połowy pełna, nie pusta, więc tak jak pan wspomniał, pięć do baraży i to jest punkt wyjściowy dla mnie. Oczywiście liga jest wyrównana, trzeba szanować tutaj pozostałe ekipy, które, które są za nami czy, czy przed nami. Wiemy, że, że po reformie ta liga mocno się zmieniła. Dzisiaj ta walka tak naprawdę trwa w każdym meczu do końca sezonu, no bo mamy tu miejsca barażowe premiowane awansem, ale też są te właśnie dodatkowe, które, które, których nie chcielibyśmy zająć, żeby, żeby nie musieć grać w barażu o, o byt. Dlatego, dlatego no tutaj na pewno liga zrobiła się bardzo wymagająca, a jest bardzo równa, my sobie z tego zdajemy sprawę i ale tak jak wspomniałem, ten punkt wyjścia dla nas to jest ten, że patrzymy do góry.
Czy był już czas na to, żeby przyjrzeć się kadrze Resovii? Czy szykują się jakieś zmiany w kadrze Resovii, czy też za wcześnie o tym jeszcze mówić?
Myślę, że za wcześnie o tym mówić, na pewno rewolucji nie będzie, zespół ma dobry potencjał. Myślę, że, że ważne teraz, żeby właśnie to poukładać, jeszcze bliżej się przyjrzeć zawodnikom, co innego jest obejrzeć materiał wideo, co innego na co dzień ich oglądać, więc tak jak wspomniałem już przy wcześniejszych pytaniach tutaj, ważne będzie dla mnie właśnie spotkanie się z drużyną, rozmowy codzienna, codzienna tutaj, codzienne doglądanie, ale też oczywiście Chcę się spotkać też ze sztabem, który, który pozostał i też usłyszeć ich wnioski na, na temat tego, co, co było, tego, co, co, co dostrzegają i będziemy diagnozować to wszystko.
siódmego stycznia wracamy do treningów, osiemnastego stycznia mamy zaplanowany pierwszy test mecz z Teslą Stropków. Na pewno to wszystko już w styczniu ruszy z kopyta niesamowicie.
No na pewno, na pewno ten czas powiedzmy urlopowy szybko, szybko zleci, tak jest zawsze. Dla mnie razy dwa, no bo, bo tak naprawdę e, tego urlopu będzie, będzie mniej, no bo trzeba zająć się obowiązkami, trzeba sobie to wszystko zaplanować, poukładać i e, ja się bardzo cieszę. Wiadomo, że zawsze te zmiany powodują taką ekscytację i dodatkowy taki bodziec do, do pracy. Myślę, że dla drużyny również zawsze jest to coś nowego, każdy będzie chciał się też przyjrzeć mojej osobie, tak, czy jak pracujemy. E, Dlatego myślę, że, że to będzie dobry czas, fajny czas yy, ciężkiej pracy, tak jak jest to zawsze. Ja tylko mam nadzieję, że, yy, że warunki pogodowe, żeby te sparingi dobrze rozegrać, tak jak są zaplanowane. Mamy też tutaj świetne warunki, jeżeli chodzi o, o bazę treningową, dlatego, dlatego musimy to maksymalnie wykorzystać. Być może też udamy się na, na małe zgrupowanie, więc myślę, że warunki ku temu, żeby dobrze się przygotować, będziemy mieli. Ważne, żebyśmy to mądrze wykorzystali.
Na koniec, co chciałby trener przekazać kibicom Resovii w swoim pierwszym wywiadzie? Wszak kibice dopytywali, no jak najbardziej to zainteresowanie było zrozumiałe osobą nowego trenera.
No chciałbym, żeby w nas przede wszystkim wierzyli, żeby się utożsamiali z tą drużyną, a my zrobimy wszystko, żeby, żeby to było właśnie naturalne, żeby, żeby przychodzili na mecze, żeby oglądali je z radością, a ja mogę zapewnić i myślę, że drużyna również później to, to poprze, że będziemy walczyć o każdy, każdy centymetr boiska, to jest ważne. Piłka na pewno na przestrzeni lat się zmienia, ale, ale od wielu lat nic się nie zmienia, trzeba gonić, walczyć i, i dołożyć te aspekty właśnie piłkarskie, żeby, żeby osiągać dobry wynik. Wiadomo, kibic jest wymagający, każdy to wie, jesteśmy oceniani co tydzień, natomiast tak jak wspomniałem, chciałbym, żeby ta drużyna miała swój określony charakter, żeby, żeby kibice z dumą przychodzili na te mecze i nawet jeżeli wynik nie będzie po naszej stronie, to, to będziemy mogli spokojnie podejść, podziękować i z drugiej strony będzie to brzmiało tak samo.
Trenerze, bardzo gorąco dziękujemy za poświęcony czas. Powodzenia w biało-czerwonych barwach i raz jeszcze witamy w Rzeszowie.
Dziękuję, do zobaczenia.